I jesteśmy już w Teksasie, na naszym pierwszym punkcie, na starej stacji benzynowej, która została zbudowana w latach 40. I możecie ją kojarzyć, bo ta, która była w filmie Auta, była stylizowana na jej podstawie.
Jesteśmy właśnie na pierwszej stacji na Route 66 stworzonej przez Phillips 66 w stanie Texas. Jest to również pierwsza odnowiona stacja na tej drodze. Mamy tutaj <clears throat> samochód, który zapewne dowoził benzynę. Taki mały domek, jak ona wyglądała. No i same stacje. Całkiem ładnie się prezentuje.
Jesteśmy w Buck Farm w Teksasie i to jest właśnie opuszczony motel. I widać tam takie charakterystyczne samochody wbite w ziemię. To nie są jeszcze te Cadillaki, które są bardzo znane i które spotkamy później na swojej drodze. Tutaj mamy wbite w ziemię garbusy.
Popsułeś.
Tak. Idziemy.
Edison sprawdzał, jak działa kierownica, bo troszeczkę tutaj wystaje. Jesteśmy właśnie w powietrznym muzeum w Teksasie. Jesteśmy tu, gdzie są samoloty. Duże samoloty. Chyba mogły być prawdziwe, nie wiem. I generalnie jest to muzeum darmowe, otwarte i możemy wchodzić do atrakcji normalnie do samolotu. Super zabawa. I tak to właśnie wygląda. Jakiś prywatny samolot był.
To chyba jakiś wojskowy.
Dwa siedziska.
Może prywatny.
Mi się wydaje, że prywatny musiał mieć tyle po prostu sprzętu. I to jest mega super w tym muzeum, że możecie tutaj wszystko ruszać i patrzeć na wszystko. No to się boję. No tak. Fajne, interaktywne muzeum. A tu mamy część dalej aktywną, gdzie tam remontują, czyszczą, składają samoloty. Nice.
ADI system, anti-detonation injection, alcohol water mix sprays into the cylinders.
Tu pan nas zabrał na zewnątrz samolotu, żebyśmy obejrzeli na zewnątrz muzeum, żebyśmy obejrzeli samoloty, jak wyglądają.
Ale niskie są strasznie. Muszę chodzić schylony też. Czy... No i...
Ja nie. No tutaj coś tam pan powiedział, ale zapomniałam już co. Po prawej stronie była kierownica, a po lewej autopilot?
Joystick.
Nie wiem, coś takiego.
Oil pressure, fuel control panel, there are lines from the engines to the tanks, fuel gauges, fire control and suppression, radios down here, engine controls up here. Okay, you already know a lot. Everything's grouped together. All the engine controls are together.
Yeah, right now.
All the engine instruments are together. All the fuel control is together. So you don't have one control over here, one over here.
Does it make sense a little more now?
Mhm.
Radios are all grouped together, so you say, I need to talk to the tower.
Yeah, of course.
Okay, you take the radio, you change the frequency, you're coming into land, you check the position, all your engine instrumentation, you reach up, adjust your power control, maybe the mixture of a propeller. So you go to that group, you find the particular control you want.
Okay.
Okay.
Making sense?
Yeah.
Yeah, of course.
Jesteśmy w Palo Duro, to jest park narodowy, w którym znajduje się drugi najgłębszy kanion w Stanach Zjednoczonych po Grand Canyon. Widoczki stąd mamy przepiękne. Jest strasznie gorąco i idziemy naszym szlakiem na razie z góry na dół.
Coś, co jest tutaj dużym plusem i minusem zarówno, jest to, że te szlaki są bardzo dzikie. Nie ma mucha, wyznaczonych w ogóle dróg konkretnie, gdzieś tam musimy co jakiś czas się doszukiwać, no ale dzięki temu widać, jakie to jest naturalne i naprawdę nietknięte przez człowieka. Tu zaparkowaliśmy samochód i poszliśmy sobie gdzieś tam, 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 tu. I jesteśmy tutaj. I Adrian szuka grzechotników. No i tak właśnie wyglądają niektóre zejścia. Że nawet nie wiedzieliśmy, czy to jest zejście, czy co to jest. Alison, żyjesz?
Tak.
Jesteśmy. Wróciliśmy sobie na parking. Pokaż, Addison, gdzie byliśmy.
Na tamtej... O, poczekaj, dobrze. O, byliśmy tam dokładnie, na tamtej skałce. Z niej mamy zdjęcie.
No, stąd to się wydaje być naprawdę daleko. Musieliśmy tam przejść naokoło, naokoło. Ale w sumie nie zajęło to tak dużo czasu.
Z godzinkę ponad się trochę szło chyba, albo nawet niecałą z godziny.
No, coś takiego. Ale no stąd widoki to są nijakie w porównaniu z tamtąd, bo tutaj widzicie tylko trawę, a my stamtąd widzieliśmy cały ten kanion, tamto jest na dole.
Więc fajnie, fajnie było się przejść. Jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie możemy rekordowo zjeść za darmo takiego steka. Nie wiem, to jest 72 oz, nie mam pojęcia, ale możecie zobaczyć, jak duży on jest. O, do tego jakieś krewetki, sałatka, pewnie ziemniak i bułka. I generalnie rekord wynosi 4 minuty.
Chciałem pokazać, jak wygląda spanie na parkingu Walmarta. My tutaj jesteśmy tak przygotowani, że tu mamy ręcznik, żeby nie było nas <laughs> widać. Z drugiej strony jest to samo i jeszcze za chwilę sobie założymy na bagażnik kocyk, żeby nie było nic od środka widać. I zobaczcie tutaj, stoi już kilka samochodów, Walmart za chwilę będzie zamknięty i to jest taka część parkingu oddalona całkiem od niego.
Tak, a my ogólnie zazwyczaj jak jedziemy do Walmartu, najpierw stajemy tak blisko, żeby łapać Wi-Fi, a potem na noc właśnie przenosimy się w takie bardziej zaciemnione miejsce na końcu parkingu.
Tak, tu widać też samochody, które są całe pozasłaniane, tam obok dokładnie tak samo jak my, a więc naprawdę dużo ludzi tak robi. No a ci bogatsi cwaniaki sobie stoją swoimi kamperami, chociaż kamperami nie zawsze można, ale to w tym wypadku można, tak.
W tym wypadku chyba można. Trochę brudni i nie do końca wyspani, ale przyszliśmy oglądać wschód słońca.
Bardzo ładne wschód słońca.
Bardzo ładnie. Dzisiaj postawiliśmy na takie szybkie zwiedzanie Teksasu.
Tak.
Takie główne atrakcje w Amarillo, które gdzieś tam są, czyli Madame Queen, jakiś hotel stary, opuszczone rzeczy. Więc tak po kolei próbujemy zrobić te wszystkie punkty, żeby dotrzeć do najważniejszego w Teksasie.
I dzisiaj prawdopodobnie już Teksas cały skończymy.
Spróbujemy. Jesteśmy w czymś, co nazywa się Visitor Center, ale nie jesteśmy przekonani, czy to dalej jest Visitor Center.
Tak, wygląda, jakby to była czyjaś prywatna posiadłość, ale faktycznie jest dużo motywów z drogą 66.
No, więc idziemy zobaczyć, czy tu w ogóle da się wejść. Hi! Jak się okazało, Visitor Center jest otwarte, więc sobie tak człapiemy i patrzymy. Ale generalnie jest to troszeczkę drożej niż w innych miejscach. No, ale fajnie przyjść poglądać pamiątki chociaż.
No i tak właśnie sobie zwiedzamy.
Zauważyliśmy, że Teksas trochę się różni od innych stanów, w których wcześniej byliśmy, jeśli chodzi o stare budynki, bo tutaj po prostu one są nieodnowione, nie są przerobione na nowe atrakcje kolorowe i tak dalej, tylko faktycznie są zachowane tak, jak wyglądały kiedyś i
Tu wyrosło drzewo.
tak. Tak, po prostu nic z tym nie robią, ale to daje też mega super klimat, więc bardzo przyjemnie się ogląda takie rzeczy. A z poprzedniego Visitor Center dowiedzieliśmy się na przykład, że Pizza Hut została założona przez dwóch braci, już nie pamiętam w jakim stanie.
W Teksasie.
W Teksasie na pewno? No to w Teksasie, którzy...
Nie, w Nowym Meksyku.
Albo w Nowym Meksyku, no właśnie, nie wiadomo. Macie tutaj informację gdzieś.
Ale wzięli od matki $600. Co?
No nic, ja to chciałem powiedzieć.
A dobra, sorry.
No i <laughs> pożyczyli od swojej matki $600, żeby otworzyć swój pierwszy jakiś biznes, no i jak widać udało im się.
A tutaj mamy drugie Visitor Center, które chcieliśmy właśnie odwiedzić, ale pani nam powiedziała, że się spaliło.
I teraz właśnie odnawiają, więc następnym razem może jak będziecie w tym mieście, to wam się uda zobaczyć, jak to wygląda w środku.
No. Tak, bo tam prowadzi taka fajna hipiska taka.
Tak, widać, że hipiska.
No. No właśnie takie rzeczy oglądamy tutaj.
Tak. Co to jest? Helium Monument.
Tadam!
I spadamy z miasta.
Z Teksasu. Jeszcze.
Nie, z Teksasu jeszcze nie.
Okidoki. Gdzie jesteśmy?
Przy wielkim szeryfie.
Kowboju.
Przy wielkim kowboju. I jesteśmy przy kolejnej ikonicznej atrakcji, czyli przy Cadillacach wbitych w ziemię, czyli w Teksasie. I ogólnie tutaj jest mega dużo sprayów, które ludzie zostawiają, jak już się podpiszą, czy cokolwiek pomalują. I można sobie taki spray wziąć, też sobie pomalować kawałek Cadillaca i gdzieś tam zostawić swój ślad, ale on będzie zamazany prawdopodobnie bardzo szybko, bo naprawdę jest tutaj dużo <laughs> ludzi.
Wszystko. To całe koło to jest po prostu warstwa. Zobaczcie, jakie miękkie. To jest po prostu wszystko warstwy.
Peace out.
Możecie zobaczyć tutaj, ile ludzi przyjeżdża tylko po to, żeby zobaczyć te Cadillaki. Jest pół ulicy zawalone samochodami, nie ma tutaj nic poza tym, czyli przyjechali specjalnie tu.
No, mimo że na zdjęciach się nie spodziewaliśmy, bo zdjęcia ludzie robią tak jak my, czyli tak, żeby nikogo nie było widać. A jest tu ludzi od cholery i jeszcze więcej. A tu mamy pingwina na środku drogi. Tak znikąd. Jakby nam było mało największych na świecie rzeczy, to bardzo proszę. Tutaj mamy największy na świecie ten cosiek do wybijania na krowach znaków. Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Jesteśmy właśnie w takim małym muzeum przy tym wielkim znaku, ale wygląda on jak stara graciarnia. W sensie, to nawet część rzeczy nie jest w ogóle opisana, to wszystko tak się leży, o, tak koło, tak jakby tutaj ktoś miał swoją piwnicę i tyle. No, ale całkiem miły człowiek tutaj oprowadza w miarę. I szeryf sobie siedział. <laughs> No, myślę, że warto też tutaj sobie podejść. <gasps> Kamera.
Pull the lever backwards. If you already did, sorry. But start, yeah, leave it there and start spinning the wheel towards him.
Okej.
As fast as you want, you're not going to break it, I promise. Keep going. And it keep going because it's going to ink it and press it, yeah.
Oh, yeah.
Just keep going a little bit more. Just a little bit more. There we go. And I can probably get it right now. Not bad for 126 years old.
Okay. Thank you so much.
Here.
I just finished this dinosaur back in July.
It's so cool.
It's an Ankylosaurus. And then I built a thing, I love it on doors.
Okay.
You know, like the motorcycle drivers, they're all in groups. They all get in at the same time and they were everywhere.
Cool.
Jak jesteście gdzieś przy drodze i się zatrzymujecie, to uważajcie, bo Adrian zrobił małe faux pas, zaraz wam pokażę. Co zrobiłeś?
No i tak już większość z nich zdjąłem, ale miałem całe buty w takich kłujkach, które w ogóle nie da się zdjąć, bo są takie ostre, że od razu się wbijają w rękę.
One się przyklejają od razu do ręki, bo mają kolce. Mi też się wbiły, mimo że to guma. Ała! No.
Ała! <laughs> Dobra, pensetą.
A potem trzeba to wyciągać pensetą, bo to naprawdę strasznie boli.
No i udało się dojechać nam właśnie do połowy Route 66. W tym momencie do Los Angeles i do Chicago mamy 1139 mil, a zajęło nam to 2 tygodnie i 2 dni. A planowaliśmy na początku route'a zrobić w 3 tygodnie, więc teraz mamy 5 dni na to, żeby tą samą trasę pokonać.
Zrobić to, <laughs> tak. No masakra, kurczę, słuchajcie. Myśmy tak, nie no spoko, mamy tyle czasu, przecież wszędzie się zatrzymujemy, spanko, jedna atrakcja, no co tam.
Tak, ludzie mówią 2-3 tygodnie na route'a, okej.
A my chyba nawet bez pośpiechu, znaczy z pośpiechem byśmy go zrobili w 4 tygodnie.
No.
<laughs>
No ale dobra, lecimy dalej. Teraz są większe przerwy pomiędzy atrakcjami, więc na pewno trasa też nam szybciej pójdzie.
Jesteśmy aktualnie w Teksasie i uwaga, na rest area był wielki znak uwaga na węże. Trochę creepy.
Ale jakie piękne widoki.
Well, if you ever plan to motor west, Jack, take my way, it's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to L.A., more than 2,000 miles.